Cześć wszystkim, tutaj Zenciak i dzisiaj postanowiłem być sprawdzany. Znowu, no, także zostaw sobie lajka. <laughs> Moi drodzy, jeżeli pod tym filmem wbijemy 1800 lajków, to nagrywam kolejny film ze sprawdzania. Serio, wbijmy te 1800 lajków, będzie super. Klikajcie tam na dole, wiecie, git chyba. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, czerwony przycisk musi być szary, ponieważ jeżeli nie, to jesteś debilem. <laughs> Dobra, musimy to zmienić, nie wiem, coś innego musimy myśleć. Piszcie w komentarzach, jak mogę was namówić na subskrypcję, o. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, piszcie IP w komentarzach serwerów, na których mam być sprawdzony dzisiaj. Szczerze nie wiem, na czym będę sprawdzony, ponieważ jeszcze nagrywam ten wstęp przed odcinkiem. Ale to nieważne, będzie zajebiście, serio, jestem tego przekonany. <laughs> Oglądajcie do końca, dobra. Moi drodzy, jeżeli nie widzieliście ostatnich filmów, to zapraszam was mega, żeby je nadrobić, ponieważ były mega zajebiste i widać to zresztą po chyba wyświetleniach i po lajkach. Co mi tutaj pika, <laughs> kurde. Dobra, moi drodzy, najważniejsza sprawa, oczywiście nick. Nick jest idealny. Taki właśnie potrzebuję. I moi drodzy, ważne teraz pytanie jest, na czym ja mam zostać sprawdzony? Bo jeszcze tego nie przekminiłem, okej, nagrywam to tak, kurde, z dupy. <laughs> Jest jak jest. Dobra, kurde, niech będzie ten dragon. Co mam zrobić? Ja się obawiam, że w końcu ktoś mnie, kurde, normalnie znienawidzi z tego dragona, ale a spokojnie, widzowie. Moi drodzy, żeby nie było nudno i żeby nie powtarzało się, to moi drodzy musicie pisać w komentarzach również wyzwania, co takiego mogę zrobić podczas trollowania. Na przykład, tutaj ziomek napisał, mów, że masz kontrolę radziecką i nie możesz porać deska. Możemy spróbować, nie wiem jak to wyjdzie, ale spróbujmy. Do tego planuję również brzmieć jak dziadek, znaczy jakiś taki, kurde, nie wiem, <laughs> sprawdźcie sami.
Halo, nie, nie mam cheatów. <laughs>
Nie wiem, moi drodzy, jak to wyjdzie, ja jestem mega ciekawy, jeżeli wy też, to oglądajcie film do końca, no po prostu, trzeba lecieć. Na serwerze widziałem w ogóle, że jest jakiś inny admin, mistrzunio, coś takiego, jakiś pomocnik, nowy pewnie, więc będzie trzeba sprawdzić jego, kurde, kwalifikacje, więc moi drodzy, szybki timer i lecimy. Kurde, muszę mieć jakiś lepszy sposób, żeby kurde, mnie sprawdzali lepiej, bo kurde, no ten timer jest, to, no rip, nie, to generalnie, no taki Laura szybko dostaje bana, ale jest to fajny pomysł, więc również będziemy go dzisiaj wykorzystywać. Napiszcie w komentarzu, tak jak mówię, no dzisiaj, kurde, jesteście wy najwięcej tutaj potrzebni, ponieważ jeżeli chcecie zajebiste serie, znaczy zajebisty content, to jesteście mi potrzebni po prostu. Także wiecie, no subskrybuj se kanał, żeby być na bieżąco, lajkuj se, żeby ten film poszedł dalej, żeby było więcej tego. O <laughs> No i pisz w komentarzu, nie? <laughs> Oczywiście też trzeba było zmienić awatar. <laughs> Myślę, że się nada. Tak jak mówię, moi drodzy, dzisiaj zamierzam, żeby to był naprawdę gruby odcinek, więc trochę będziemy bić na kill aurze tutaj na spawnie, ponieważ wiemy po ostatnich odcinkach, że to naprawdę działa i wtedy jesteśmy w stanie zostać sprawdzeni, więc próbujemy cały czas, mam nadzieję, że będę się wyświetlał na tym antycheacie. Matusa nie ma, <laughs> więc raczej bana nie dostanę. Oby, mam taką nadzieję, bo jak dostanę, to lipa. Kurde, no fajnie by było, jakby mnie szybko dosyć sprawdzili, bo nie chce mi się szczerze, nie chce mi się cały czas tak robić, no ale no, czasami trzeba, nie? Na Dragonie mniej więcej jestem sprawdzany po, nie wiem, 15, 20, czasami po 30 minutach. No albo dostaję bana w ciągu minuty, jak jest Matus, pozdrawiam. <laughs> Mam nadzieję, że to się dzisiaj nie powtórzy i w miarę szybko, kurde, uda się dostać Tego sprawdzonego, no. <laughs> Dobra, włączmy sobie lekkiego timera, żeby być lekko szybszym niż na pewno tej oponenci. Dobiegnijmy sobie tutaj git. To chcę niespodziankę dobrą lub złą TPA. Dobra, tepam się do niego. <laughs> Tepamy się, widzowie, do pomocnika, dymy. Ej, tepnął mnie w ogóle. To mam pomysł, włączymy sobie timera i będziemy mu uciekać. No nie wierzę. Jak to się uda, widzowie, to ja po prostu... Ja nie wierzę w to. Aha, zajebiście to zrobił. Zajebiście, panie admin. Ale że mnie pomocnik oszukuje? Kurde, zaraz zobaczymy, kto kogo będzie oszukiwał, chłopie. <laughs> Nie wiem, co się wydarzyło, ale coś dziwnego. Ty, widzowie, coś się zbugowało, nieważne, dobra, znowu się do niego tepniemy, może znowu zaakceptuje i będziemy próbować cały czas bić go na kill hourze, żeby się wyświetlić, nie? To jest mega ważne. Panie Dragon Survival, coś tu się dziwnego wydarzyło, ja dalej nie wiem, <laughs> co ja mam zrobić, jestem na spawnie niby. Ej, no co jest, czemu... Dobra, muszę relognąć. Cały czas będę, widzowie, się próbował tepać do tego Jaworskiego, no może się coś uda ogarnąć. Ej, to jest chore, naprawdę, czasami jak się tak zastanowię. <coughs> Sorry, umieram. Żeby tepać się do admina, widzowie, tepać się do admina, żeby sprawdzone, ja nie wiem. Nie wiem, skąd biorę te pomysły. Dobra, cały czas będziemy próbować się wyświetlać do antycheacie, no próbujemy tej kill aurze coś zrobić, bo może to coś pomoże, no nie mam pojęcia tak szczerze. Matus to już by mnie zbanował, pewnie. <laughs> A oni mnie nie chcą sprawdzić, przykro mi. Ta działa fly w ogóle? Ty, ja to sprawdzałem? O, dobra, cofa, nieważne. Ty, ziomek ma laga! Asystę chcę. Kurde, myślałem. Wezmę itemy. O nie! Kurde. Lipa. Nie chcę kupywać znowu rangi, no bo ja wiem, że kurde, to się nie opłaca totalnie, żeby cały czas, kurde, wtedy tracić, że tak powiem, no pieniądze w sumie. Ale kurde, nie wiem w sumie. Może się zastanowię. Ty, fajnie by było kogoś znaleźć w tej drzewkarce, czekajcie. Czemu ja nie mogę przejść przez to, what the fuck? Dobra, typ, co próbuje mi tutaj uprzykrzyć życie. Trzymaj się, wariacie. <laughs> Uciekamy mu, widzowie. Kurde, dobra, ty, bo on mnie chyba serio goni. Ale go zabiję chyba, widzowie. Chyba go zabiję, tak mi się wydaje. Spadł! Zajebiście! Jak ja go zabiję, widzowie. O kurwa. Nie wierzę, co ja zrobiłem. Ja pierdzielę. Ej, to w tym momencie było mocne. Za to, jak za to nikt nie da mi lajka, to się obrażam, serio. Normalnie sety, chłopie. Ja pierdzielę. Kurde, ja generalnie nie chciałem tak robić, bo trochę niszczę im grę, a ja nie lubię niszczyć komuś gry aż tak. Lubię sobie robić content, ale... O, czy ja naprawdę nie mam koksów? <laughs> Zajebiście. Dobra, przydałoby się to gdzieś odłożyć, także weźmy sobie, może cofnijmy. No nie, no jak za to mnie nie sprawdzą, to ja nie wiem, widzowie. Naprawdę nie wiem. Ja się teraz tak zastanawiam, kurwa, jak tu się odblokowuje Ender Chesta? <laughs> Ja naprawdę mam takiego Ender Chesta tylko? Nie wierzę, widzowie. Dobra, niech se będzie jak jest, wyrąbane, po prostu lecimy znowu się pobić, no bo co? Dobra, wariacie, uspokój się, jaki napaleniec, widzowie. Ja pierdzielę, dobra, czekajcie, kill aura działa czy nie działa? Chyba nie działa, widzowie. <laughs> Ej, ale kurde, dawno nie było, że mieliśmy w ogóle itemy, nie? O kurde, ale bym spadł. Dobra, widzowie, tego by trzeba było zabić, ale nie wiem jeszcze jak. Nie, no te dymy są jednak na tym odcinku, myślałem, że nie będzie, ale kurde są, nie?
Dobra, weźmy go sobie, zrzućmy. Tego też. Gitara. Widzowie, ej, admin mnie jakiś bije. Chyba admin mnie bił. Nie jestem przekonany, ale musiałem włączyć antyknoka, bo przez chwilę myślałem, że to admin mnie bił, bo nie widziałem tego typa. Kurde, oni do mnie biegną, niedobrze, bardzo niedobrze. Wypierdzielać ode mnie. Perełka. Dobra, cyk. Ty, no ziomek za mną biegnie, no co za napaleniec. Nie no, co za napaleniec, ja pierdzielę, no nie wytrzymam z tym typem. Wariacie, ja mam aurę, weź się odwal ode mnie, co? Kurde, ale dobrze na razie idzie, widzowie, bardzo dobrze idzie. Dobra, rzućmy sobie tam perłę. Zajebiście, Dragon Survival, nie buguj mnie, kurde, teraz! Dobra, szybki ref. Ja pierdzielę, antyknockbacka sobie włączymy na pewno. Że ja w ogóle jeszcze nie jestem sprawdzony, co jest? Kurde, dlaczego nikt mnie jeszcze nie sprawdził? Widzicie, że nie jestem wcale jakimś dobrym cheaterem, ja po prostu tutaj chcę testować administrację, tak? <laughs> Może tutaj administracja się wypowiedzieć w komentarzach, czy im to przeszkadza mocno. Dobra, kurde, czy ktoś tutaj do mnie przyjdzie na tą drzewkarkę? Halo, proszę się bić ze mną. Dobra, widzowie, no próbujemy dalej. Próbujemy dalej. Oni chyba już wiedzą, że mam antyknoka, także sobie ich wyrzucimy. Cyk, cyk, O kurde, chyba zginę, widzowie. Poliżę? Nie, nie polizałem, zajebiście. Zrzucimy go sobie, zajebiście. Kurde, ale ja koksem sobie jestem w tą grę. <laughs> Nie no, mówię tylko tak, bo mam cheaty. No jest jak jest, widzowie. Dobra, następny ziomek. Wejście, spadajcie. Ja to robię tylko dlatego, bo chcę być sprawdzony. Nic więcej, nie mam nic innego do powiedzenia. Dziękuję. Dobra, mamy jeszcze jakieś itemy. Nie jest najgorzej, okej? Nie jest najgorzej. Przydałoby się jakieś, kurde, chociaż miecz, ale bez miecza też damy radę. <laughs> Widzowie, daliśmy radę z kamiennym mieczem, to z łapki nie damy rady, proszę was. Kurde, nie mam pereł żadnych, znaczy nie mam tych, nie że pereł, tylko refów. To jest lipa, widzowie. Nie no, administracja przecież pisała na czacie i już nie piszą, co ich nie ma, kurde, serio, czy co? To jakieś mięsko by się przydało chociaż, dobra. Będziemy, widzowie, ich straszyć, że mamy niby koks item, a nic nie mamy. O, tam jest ziomek, ty, z łuku próbuje mnie zrzucić. <laughs> Mordo, to chyba jeszcze nie wiesz. Ty chyba jeszcze, mordo, nie wiesz, że ja tutaj <laughs> rozwalam sobie bez żadnych, kurde, takich rzeczy. <laughs> Z łapki, widzowie. Kurde, no ja to robię tylko dlatego, żeby oni mnie zgłosili tak naprawdę, bo oni muszą mnie zgłosić, żeby po prostu, żeby mam cheaty, nie? Dobra, Jaworski napisał, że ten, kto chce niespodziankę, to ma się tepać, więc zaraz się do niego tepniemy. Kurde, go na początku go sobie zrzucę, elo, nara, siemane, siemanu. Przydałoby się kogoś zabić, kurde, bo nie mam itemu w ogóle. Dobra, widzowie, tepamy się do tego admina Jaworskiego, może mnie w końcu, kurde, sprawdzi. Mam taką przynajmniej nadzieję. O k***a, ja pierdolę, spadłem sam z siebie, jakim jestem debilem. Nie wierzę po prostu. A nic się nie dzieje, widzowie. No kurde, cheater mnie zabił, jakby co, nie? Naprawdę. <laughs> Nie no, bo ten Jaworski mnie chce tepnąć, no. Weź mnie tepnij, panie Jaworski. A co ja mi się nie wyświetlam? A, kurwa. <laughs> No jest jak jest. Chciałem powiedzieć, że co ja się nie wyświetlam i na tym cheacie. No, zdarza się. Dobra, ty, tepaj się do Jaworskiego na drugim koncie. Może teraz się uda, włączam killaurę. Próbujemy. Oby się udało, bez kitu. Dobra, czy to jest jakiś żart? Czy to jest jakiś żart? Przecież nawet nie pojawiło mi się nic. W ogóle co jest z tym, że ja zginę, to mi jakiś unable... Co tu się dzieje? Dobra, znowu się do Jaworskiego i znowu zaakceptował. Dobra, teraz na flyu próbujemy, widzowie. Teraz na flyu, no bo co mam zrobić?
Dobra, tepamy się. Cyk. O kurde. On, nie wiem, czy widział, że latałem, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, cały czas się do niego tepał, no kurde, w końcu musi mnie sprawdzić. Napisał do niego, ty, ale no nie wiem. Dobra, napisałem na helpopie, ja co to huzuri mam takie coś, no nie wiem, może to pomoże. Ja już nie wiem, co mam próbować. Ja dostaję czasami depresji przez te odcinki, naprawdę, widzowie. Ej, ale jak zostawisz lajka, to będzie git, nie? <laughs> Ej, no czy on mnie tepnie kiedyś, ten Jaworski, czy nie? On jest jakiś chory? Dość, że sobie nabija ranking jak debil na nogach i TPA coś tam, coś tam, to jeszcze mnie sprawdzić nie chce. Ja się tepam od nic, no. Nie wiem, jak mu mam to pokazać. Ty, w sumie wiem, jak mu to pokazać. Ty, jest takie coś jak derp tutaj? Dobra, tepam się znowu do tego Jaworskiego. Kurde, czy jest takie coś jak derp, żeby mi bania latała? Ej, totalnie nie pamiętam, czy jest takie coś tutaj na tym. Retard, ty, to było to! No właśnie, widzowie. Ty, ten gracz cię ignoruje. Nie możesz mu wysyłać prośby. Naprawdę? Dobra, zmieniamy konto, widzowie. Widzowie, ten nick odda, Jaworski cheater. <laughs> Mam nadzieję. Dobra, widzowie, znowu tepam się do tego Jaworskiego. Zaakceptował mnie, zajebiście, retard. Okej, zajebiście. On, no jak on teraz mnie nie sprawdzi, to ja po prostu odpuszczam, bo on naprawdę jest jakiś chory psychicznie wtedy. Ja mu przed Nie no, jak on mnie od razu zabija, no to co mam zrobić? Ja mam nadzieję, że on to widział, nie? Bo jak on tego nie widział, no to jest lipa. Straszna lipa. Ej, no naprawdę, nie widzę innej opcji, żeby zostać sprawdzonym, no. <laughs> Ja nie wiem. O, na następnym koncie mnie zaczął ignorować. To jest niesamowite. Jaworski mam cheaty. No jak to kurwa nie odda, to nie wiem. <laughs> Widzowie, zostawcie już mi suba, no. Na pocieszenie, no. To jeszcze nieprawidłowy nick niby pisze. Ja nie wiem. Dobra, dajmy sobie tak, Jawor mam cheaty, git, może to odda. Dobra, moi drodzy, ostatni raz się tepam, no jeżeli on teraz w tym momencie, nie wiem, jeżeli on mnie nie sprawdzi, to ja po prostu nie wytrzymuję, wychodzę, no bo nie wiem, no. Dobra, no tepnął mnie znowu, włączam retarda, włączam killaurę, włączam kurde flya, nie wiem co mam jeszcze włączyć, wszystko włączę, żeby po prostu, nie wiem, chociaż chwilę muszę przeżyć, żeby go... Dobra, walę go normalnie przez blok, widzowie. No jak on teraz mnie nie sprawdzi, o nie, tu jest jakiś nurek głębinowy, dobra, ty, jednak słabo. Jednak słabo, widzowie. <laughs> Dobra, oni już wiedzą, widzowie. <laughs> On już wie, na pewno. No, jeżeli teraz mnie nie sprawdzą, to ja się poddaję. Naprawdę. Ja go uderzyłem przez ścianę. Przez ścianę. Nie mam pytań, jeżeli mnie nie sprawdzą, ja skargę daję, no. <laughs> No nie wiem, no wszystkiego bym się spodziewał, ale nie tego. Ty, oby ten nurek głębinowy nie mógł mnie od razu zbanować, bo to by będzie w ogóle lipa, nie? Bez kitu. Dobra, widzowie, ja się chyba poddaję. No, naprawdę. Mam nick, Jawor, mam cheaty, mam włączonego retarda, że mi bania lata, biję typa przez ścianę, tepam się do niego. Nie sprawdzę cię, nie sprawdzę cię. Ja, widzowie, stracę nadzieję powoli. Ty, może się tepnę tego nurka głębinowego. To jest plan. Widzowie, tepam się do następnego admina, do jakiegoś juniorka. Miałem chwilę przerwy, żeby może poczekać trochę na kogoś, kto w końcu mnie może tepnąć.
Aha. Jerry Minecraft. Dzięki, Jerry Minecraft. <laughs> Nie wytrzymam. Dobra, widzowie, tepam się znowu do tego New Yorka na następnym koncie. Ja już mam depresję, widzowie. Jak nie zostawicie tu lajka, to naprawdę ja dostaję depresji, naprawdę wam mówię. I to z sercem, z ręką na sercu, nie? Dobra, uderzyłem go jeszcze przez ścianę. Jak on mnie teraz nie sprawdzi, to ja się poddaję. Serio. Do trzech razy sztuka, znowu <laughs> mnie tepnął. Ja nie ogarniam. Nie no, włączam, widzowie, tego retarda, killaurę, wszystko. Ja nie wiem, czy oni są jacyś chorzy, ci pomocnicy, czy skąd, ale... Nie wiem, naprawdę. O kurwa, jestem sprawdzany. Jestem sprawdzany, widzowie, jest 18:13, nie wiem, kiedy to zacząłem nagrywać, chyba o 17:00. No nie wierzę. Napiszę mu, widzowie, wbijam na DC. Muszę zmienić tylko jeszcze nick na Discordzie. I robimy to. Ja pierdzielę, w życiu się tak nie jarałem. Dobra, widzowie, modulator już odpalam i wbijam tam. Ja pierdzielę, ale się jaram. Zostawcie lajkę, subskrypcję. Jak nie zostawicie, to dostanę depresji. Naprawdę wam mówię.
Halo? Słucham? Powtórzysz? Bo ja ten, nie, trochę stary i nie ogarniam. Godzina? A gdzie pisze godzina? A, dobra, wiem. Dobra, napisałem.
Podaj deska.
Co mam podać?
Dobra, pierw przyznajesz się do używania niedozwolonych modyfikacji.
Nie wiem, o czym mówisz za bardzo, wiesz? Chyba...
Podaj deska.
A co to?
Powiem ci, że trochę słabo ustawiasz ten modulator, ale podawaj deska.
A możesz mi powiedzieć, jak to się pobiera, włącza, czy co tam się robi?
Marnujesz Nie no, marnujesz tylko mój swój czas.
No wyślij mi linka, prosiłbym cię. Mógłbym cię prosić?
Dobrze, wyślę ci linka.
Słucham?
Wyślę ci linka.
Okej, super by było. Sorki, bo ja trochę nie ogarniam aż tak komputera, więc jakbym...
A modulator ogarniasz?
Słucham?
Modulator ogarniasz?
Nie wiem, o czym mówisz.
Pewnie nie wiesz.
Wiesz, może mój wnuk tutaj to zrobił, ja nie mam pojęcia, wiesz.
Tak, no.
No jest taka możliwość, że właśnie mój wnuk, bo tutaj coś grzebał przy mikrofonie i nie wiem, co mogę więcej powiedzieć.
Dobra, wyryję deskę, masz 3 minuty.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Chwileczkę. Maciek, mógłbyś tu przyjść? Poczekaj. <laughs> Ja pierdolę. W życiu nie byłem w dziwniejszej sytuacji, nie? Okej, już tutaj ogarniam. Włączyłem i co teraz?
I podaj mi ten kod, który masz w lewym górnym rogu, takie 9 cyferek.
A to numer telefonu jest, czy co to?
No, twojego komputera, numer komputera jakby.
A to będziesz mógł do mnie dzwonić o każdej porze, to ja nie wiem, czy ja chcę to podawać.
Nie.
Tylko jak będziesz miał odpalonego tego AnyDeska, czyli jak wyłączysz, już nie będę mógł.
Aha, okej, no dobra. A mogę to usunąć po tym, jak mnie sprawdzisz?
Możesz.
No dobra, to podaję. Uwaga, dyktuję.
Napisz mi na priv.
237, kurde, no 237 753 181.
Dobra, mów.
Taki mam numer. To chyba bez lipy, co?
Zostaw mi dostęp tylko do klawiatury i myszki.
Nie wiem za bardzo, o czym mówisz. Nie wiem.
Zabierz mi uprawnienia do wszystkiego, czyli wszystko ma być szare, ale to w lewym górnym rogu ma zostać.
Poczekaj, kurde, bo przez przypadek. Kurde. Już chwileczkę. Chwileczkę bym prosił. Strasznie, strasznie tutaj. Kurde, ciężko. Sorry, sorry. Już, już, już tu daję. Jak najbardziej daję dostęp. Akceptuję tutaj. Tak, okej. Masz chyba wszystko. Zaakceptowałem, to chyba już masz to. Halo?
No, czekaj. Wejdź w AnyDeska.
Okej, już wszedłem. Co teraz?
To drugie.
To? Dobra.
No. I daj mi uprawnienia do tego.
Masz na imię Wiktor?
No.
Miło mi cię poznać. Nazywam się Zbigniew.
Super, daj mi uprawnienia. No.
Już proszę bardzo.
I nie ruszaj niczym, nie ruszaj już niczym.
Jak najbardziej, jak najbardziej, nie ruszam niczym. Nie, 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 nie byłbym w stanie tego zrobić. Kurde. A czym ty się zajmujesz tak na co dzień?
Pomaganiem na centrum pomocy.
Aha. O, czyli tutaj jakby tutaj zarabiasz, tak? Pracujesz, to jest twoja praca, czy...
Nie. Pracuję, ale nie zarabiam.
Aha. A od kiedy jesteś tutaj? Na tym stanowisku? Jakbym mógł spytać?
2 miesiące.
2 miesiące. Uuu, niezły staż, niezły staż. To taki staż jakby to jest właśnie, nie? Bo ja to tam pracuję jako górnik, znaczy już skończyłem tak naprawdę.
Powiedzmy.
No, jest masakra, nie? Kurde, a ty nie możesz mi tutaj przypadkiem nic zrobić na komputerze głupiego?
Nie.
Okej, Wiktor, Wiktor, fajnie. A ty do szkoły chodzisz jeszcze, czy jak to wygląda?
Szkoła średnia.
Szkoła średnia. A, to tutaj myślałem, że tutaj już tutaj na etat normalnie jesteście zatrudniani. To nie, dobra, to mi się pomyliło. Ja tutaj chyba za stary jestem, już nie ogarniam za bardzo, o co chodzi w tych komputerach.
<laughs>
Cholipcia.
Ale ty trolujesz.
Co, troluję?
No, ty trolujesz. <laughs> Trolujesz gierkę.
Nie no, w życiu bym nie trollował gierki. Cholipcia. Cholipcia. Nie wiem, o czym mówisz, bratku. Mogę już pójść sobie? Bratku.
Czekaj.
Czekam. Bratku. Da radę to szybciej tutaj zrobić? Bratku.
Niby się da.
To dawaj, dawaj.
Załatwmy to szybko. Ech. Tutaj wnuk, kurde, się opiekuje tym komputerem. Ja tak naprawdę tylko wszedłem na chwilę, bo teraz Dzień Niepodległości. Wczoraj był, to przyjechałem do wnuka. No, to jego komputer, ja to słabo ogarniam. Kupiłem mu na komunię ostatnio. Mógłbyś nie usuwać? Bo ja nie wiem, czy tutaj przypadkiem nic się nie stanie wtedy.
Sobie przywrócisz.
Nie da się właśnie, nie da się.
Placze z kosza.
Kurczę, nie wiem, czy się da, stary. Okej, no dobra. To jak najbardziej można już to przywrócić, żebym później nie zapomniał. Albo dobra, to sobie później przywrócę. Albo Maciek to zrobi. Maciek to ogarnia. A opowiedz coś o sobie, bo nie wiem, czy już chwileczkę, chwileczkę. Chwileczkę, kurde, tutaj tu jakieś monitory są. Słabo ogarniam takie rzeczy.
Tak myślałem.
No, ja nie wiem, po co komu dwa monitory tak naprawdę, nie?
Naprawdę lecisz na Huzuni.
Na czym? Huzuni? To jakieś obraźliwe słowo chyba. Ja cię nie wyzywam. Cholipcia, cholipcia, cholipcia.
Siema ZenciaK.
Siemaneczko, co tam? No dobra, to wyłączę.
Czekaj.
Siema, już jest normalnie? To co? Co byś teraz robił?
Mi to ogólnie wygląda na Huzuni. I za to bym się nie zbanował, ale upewniłbym się jeszcze czymś jednym.
No. Na przykład.
Dla pewności. Poczekaj, zaraz zobaczysz.
Dobra. To czekam.
To odcinek z cheatowania.
No tak, no sprawdzam tutaj was. Sajek mnie wynajął, przyznam szczerze.
<laughs> Tak, tak.
Sajek mi tutaj płaci gruby, gruby pitos za to, żebym tutaj sprawdzał, tak? Czy się nadajecie, czy nie. Jak widać, bywa różnie, bywa różnie. Spotkałem różnych ludzi. Już dwóch.
Wiem.
Pierwszy był tajemniczy.
Oglądam cię, widziałem, widziałem.
No to dobrze. No to co? Nie macie trudnego wyzwania, bo jest to, tak jak mówiłeś, Huzuni, przyznam się. <laughs>
Serio?
Tak, nie wiedziałeś. A widzisz.
Nie no, wiedziałem. Znaczy tak mi się wydawało, ale chciałem się upewnić.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Wiesz, o czym myślałem?
No dobra, to teraz co trzeba zrobić?
Patrz, czekaj, pokażę ci coś.
Jak najbardziej.
Te pliki cię sprzedały.
A pokazać ci coś jeszcze? Bo teraz już byś mi za to dał bana, tak?
Możesz?
To patrz, jak klikasz tu jeszcze AZ i se wejdziesz jeszcze w Minecraft, nie? To tu już masz folder Huzuni, nie? <laughs>
No ale ja wolałem po swojemu sprawdzać.
A, ale jakby co, to też ten. To też masz tak, nie?
Spoko.
Nie wiem.
No to pokaż te Huzuni.
No masz, no tu normalnie.
<laughs> A dobra. <laughs>
Nie klikałeś prawego shifta?
Nie wiem, klikałem. Nie wiem, czemu mi nie działało.
A no widzisz. <laughs> Nie no, jesteście słabo wyszkoleni, słabo wyszkoleni, rzeczywiście, patrz.
Ale widzisz. Jak to słabo wyszło?
Kliknij prawy shift, nie działa, nie?
No nie działa, no.
A teraz kliknij, no i widzisz. Widzisz, trochę informacji, musicie się podszkolić.
Coś trzymałeś. Ale nie no, dlaczego? Ja ci nie kazałem odpalać klawiatury ekranowej, ja wiem, że niektórzy tego wymagają. Ja wolałem się w plikach pobawić.
Jak najbardziej.
I co? I znalazłem.
Pamiętaj też również, żeby włączyć drugiego Minecrafta.
Ten, no, na nowo to wtedy nie da się ten. Powodzenia! Mam nadzieję, że nie zostaniesz wyrzucony po moim odcinku. Trzymaj się.
Dlaczego wyrzucony? Wykryłem.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Jeszcze w profesjonalny sposób, zenciak.
Dokładnie. Dobra, trzymaj się.
<laughs> Z fartem.
Kurde, widzowie, bo wyłączyłem już Minecrafta. O kurwa, ty. O, już myślałem, że OBS-a nie mam. Ja pierdzielę, myślałem, że nie nagrało mi się to. Ja pierdzielę. Kończymy na pulpicie, bo wyłączę Minecrafta. Zostawcie suba, lajka i w ogóle subskrypcję i no też tam wszystko zostawcie. Sajek, proszę mi płacić za to, bo szkole twoich adminów. Pozdrawiam. <laughs>